Jednym wielkim komentarzem jest: wow Gosia, jakie zajebiste włosy. <laughs> To jest komentarz, który często widzę i słyszę. Miałam przypadek takiej dziewczyny, która sześć miesięcy się zastanawiała, czy zrobić, czy nie zrobić, bo stwierdziła, że jest za drogo, więc ja mówię, jest okej, bo to wiadomo, nie każdego stać na takie koloryzacje. I po sześciu miesiącach przekonała się, zrobiłam jej, zrobiłam jej koloryzację Quantum i powiedziała, że jeszcze w życiu, w swoim życiu nigdy takiego pięknego efektu i długotrwałego nie osiągnęła poprze-, poprzez koloryzację. I kolor, w jaki, jak, jak długo się utrzymywał, to po prostu dla niej był szok. Nawet przy chodzeniu na baseny, na holidayach, to kolory zawsze zostają takie piękne z połyskiem. Powiem tak, dziewczyny, chłopaki, jeżeli jesteście, warto. Warto spróbować Quantum koloryzacji, ponieważ koloryzacja Quantum jest naprawdę innowacyjna. Jest niesamowitą metodą, która naprawdę, naprawdę, mówię Wam tutaj od serca, powoduje, że włosy są lśniące, przede wszystkim lśniące i odżywione na maksa. Więc polecam jak najbardziej Hani Master Class Hairdresser jako edukatorów, ponieważ robią kawał dobrej roboty i przede wszystkim wspierają Ciebie przez cały czas. Jeżeli masz treningi, jesteś cały czas wspierany przez edukatorów. Nie ma, że Cię zostawią i będziesz zostawiony sam dla siebie. Jeżeli masz pytania, to zawsze są dla Ciebie pomocą.